Wesołych świąt dla wszystkich! Witajcie na kanale T V Jurajska. Ja jestem Kacper.
A ja jestem Farida.
Jesteśmy ze specjalnym gościem.
Cześć, to ja, Stuknięty Mika. Jestem w Galerii Jurajskiej, bo dzisiaj tutaj będzie mnóstwo dobra.
Będziemy rozdawać prezenty i dużo szczęścia.
Dużo słodkości.
A to lubię najbardziej.
Galeria Jurajska zmieniła się w prawdziwą świąteczną krainę dobra. Przenieście się z nami do miejsca pełnego bajkowych dekoracji, świątecznych atrakcji i dobrych uczynków. Razem z szalonym Mikką szerzyliśmy radość i dobre emocje wśród klientów galerii, bo dobro naprawdę wraca. Zajrzeliśmy też do cukierni Sowa, która właśnie otworzyła się w Jurajskiej, oraz do sklepów w nowej odsłonie: Ochnik, Esotiq i Reserved. W każdym z nich mieliśmy do wykonania pewną misję. Na koniec włączyliśmy się w niezwykłą, charytatywną inicjatywę. Odwiedziliśmy częstochowskich seniorów i uczestniczyliśmy w wyjątkowym wydarzeniu w Filharmonii Częstochowskiej. Magia świąt to także pomaganie innym. Zobaczcie, jak dobro i pozytywne emocje łączą się w świąteczną, niezapomnianą historię w Galerii Jurajskiej.
A teraz idziemy dzielić się dobrym słowem.
I słodkościami
Więc idziemy do nowo otwartej cukierni Sowa po coś smacznego.
lecimy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, o, dziękujemy bardzo, ale piękne. Wow.
Ładne. Uuu. Zobaczcie, jaka sówka.
Jaka słodka, ojejku.
Idziemy rozdać dobroć
i słodkość. <laughs> Dzień dobry, chciałabym pani powiedzieć, że ma pani przepiękne okulary. Proszę się poczęstować.
Dzięki wielkie.
Proszę bardzo.
Dzięki. Super, bardzo dziękuję. Jesteście bardzo mili i bardzo się cieszę, że was poznałam.
o, bardzo Miło. <laughs> Miłego dnia życzymy.
Miłego dnia.
Dzięki.
Proszę
Wnusie się ucieszył.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Brawo! Uwaga, op! Super! Łapcie! Czy warto pomagać?
Oj, bardzo. Ja w ogóle jestem urodzoną społeczniczką, więc uważam, że tak.
Czym się pani zajmuje w takim razie?
Od lat pomagam ludziom, działam w różnych organizacjach, też działam tutaj na rzecz miasta, działam we związkach zawodowych. Pomagam dużym, starszym i młodszym, więc uważam, że dobro wraca i trzeba pomagać.
Zazwyczaj tak. Czasami zależy, bo są nieuczciwe osoby, ale zazwyczaj warto.
Oczywiście, przede wszystkim. To jest wielka satysfakcja.
Czy dobro wraca?
Zdecydowanie tak. Jestem o tym przekonana na własnej zresztą skórze, niejednokrotnie.
Zawsze.
Zawsze.
I należy go czynić.
Zazwyczaj tak.
No myślę, że tak. I że warto być dobrym i, i wtedy to dobro wraca do nas.
Też uważam, że dobro wraca wcześniej czy później. Nieraz w to wątpię, ale za chwilę moje wątpliwości są rozwiewane.
A najlepszy prezent, jaki pani dostała na święta?
Rodzina.
Najlepszy prezent na święta to chyba ciepłe skarpetki.
Ojej, najlepszy prezent, e, może nie tak na święta, ale chwilkę przed świętami. W zeszłym roku moje córeczki wyszły ze szpitala do domu.
E, czy smakowały słodkości?
Oj, bardzo, bardzo, bardzo.
Mikka był dziś bardzo zajęty, a my złapaliśmy go na chwilę, żeby porozmawiać o tym, co naprawdę ważne.
Robisz bardzo dużo dobrych uczynków dla swoich widzów na social mediach. Jak to u ciebie wygląda? Co, skąd czerpiesz tą motywację?
Ja po prostu uwielbiam sprawiać e, ludziom przyjemność, bo ten uśmiech, e, ta, wiesz, dobroć mnie motywuje do działania. Nic, in, nic innego nie powiem, bo po prostu uwielbiam uśmiech i e, to, że mogę sprawić chociaż kilka sekund, wiesz, radości innym ludziom.
Dobro wraca?
Zdecydowanie. Ja w ogóle jestem tego zdania, że i karma wraca, i dobro wraca, więc tak.
Jakie twoje jest najlepsze wspomnienie świąteczne?
Wspólnie z moją babcią e, razem gotowaliśmy te wszystkie potrawy i potem wszystkich wołałem, że teraz kolacja, teraz kolacja i taki byłem pierwszy. Ja w ogóle uwielbiam klimat świąt.
Jak ci się w ogóle podoba tutaj u nas w Jurajskiej, e, w Częstochowie? W ogóle byłeś kiedyś w Częstochowie?
Byłem na pielgrzymce. <laughs> Byłem.
Oczywiste.
Pierwszy raz jestem w Galerii Jurajskiej, jest super. Gdyby ją miał bliżej, to często był tutaj bywa, e, był, ale wydaje mi się, że jak będę w Częstochowie, na pewno tutaj będę.
Powiedz mi, czego życzysz dla naszych widzów T V Jurajskiej na te święta?
Życzę dużo pozytywności, dużo uśmiechu, dużo radości, dużo jedzonka i żeby byli pozytywni, co więcej.
Słuchajcie, jak już wiecie, ostatnio w galerii otworzyło się kilka nowych sklepów i właśnie jesteśmy przed jednym z nich.
Jest to Reserved w nowej odsłonie. Chodźcie z nami. A gdyby ktoś się zastanawiał, skąd mamy takie piękne świąteczne sweterki, to właśnie z Reserved.
Dobra, Kacpi potrzebuje iść na dział dziecięcy.
Ale po co?
A zobaczysz.
Dobrze, chodźmy.
Słuchajcie, nie ma to jak świąteczne skarpetki z Grinchem. Bierzemy dwie paczki. Dobra, to dla chłopaków mamy i teraz coś dla dziewczynek. Oczywiście musi być różowe. Zrobiliśmy dzisiaj dużo dobra, ale możemy zrobić coś jeszcze.
Zgadza się.
Właśnie tutaj te skarpeteczki, e, które wrzucimy do tego kosza, będą przekazane do domu dziecka.
Farida, podoba mi się ten pomysł. Warto wspierać takie inicjatywy. Słuchaj, Farida, potrzebuję prezentu dla mamy.
Słucham. No to w sumie jesteśmy w galerii. A, a co chcesz? Co potrzebujesz? Powiedz.
Może portfel, jakieś akcesoria?
Portfel, akcesoria. No to w sumie słuchaj, wiem gdzie zajrzymy teraz. Chodź.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w nowo otwartym Ochniku i jak widzicie, przestrzeń się powiększyła i jest z czego wybierać. Słuchaj, znalazłam już e, dla twojej mamy fajny zestawik w dobrej cenie. Myślę, że idealny prezent pod choineczkę. Zestaw to jest chyba czapka i szalik. Chyba że potrzebuje jakiegoś portfela. Myślę, że taki portfel idealnie by się nadała. Jak lubi podróżować, na przykład jakaś taka walizka byłaby idealnym wyborem. Słuchaj, może ciężko będzie ją zmieścić pod choinkę, ale e, jak ładnie zapakować, to super.
Walizka. No to ja już widzę to. Odkładam szalik i, i czapkę, biorę walizkę i wysyłam ją do ciepłych krajów.
O, idealnie.
Idealnie. Lecimy.
A ale gdzie? Do ciepłych krajów czy, czy co? Dobra, Kacpi, teraz czas dla mnie. Muszę wybrać prezent dla swojej przyjaciółki, a Esotiq w sumie będzie idealnym pomysłem, więc chodź tu.
Dobra, to jest twoje królestwo. Ja wracam na event, także widzimy się za chwilę.
Yy, nie za taką chwilę. A, ale ładna piżamka. Czy to jest dobry prezent, czy nie? A co tutaj mamy? Szlafroczek. Hmm, w sumie na zimowe, ciepłe wieczory e, po kąpieli myślę, że będzie idealnie, ale hmm, poszukamy coś jeszcze. O, jakaś bluza taka, ale słodka, słuchajcie, podoba mi się. Dobra, widzę, że mamy tutaj świetną piżamkę świąteczną, typowe świąteczne kolory. O, jeszcze piękna karteczka. Jak podpiszę, ładnie zapakuję. Przyjaciółka będzie zachwycona, ale przyznam, że ja zawsze też chciałam taką piżamkę. Więc, więc <laughs> wiecie, co mi kupić.
Magia świąt to też pomaganie innym. Słuchajcie, jesteśmy przed bursą miejską, gdzie właśnie trwa spotkanie klubu seniora. Mamy dla nich słodkie upominki i wyjątkową niespodziankę, także chodźcie ze mną. Cześć dziewczyny, gdzie tutaj jest spotkanie klubu seniora? Dzięki. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Dzień dobry, witam was serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych. Przyjechaliśmy do was z Galerii Jurajskiej. Mamy dla was prezenty. Mamy również słodkości od cukierni Sowa. I mamy dla was zaproszenie na wyjątkowy spektakl. O szczegółach tego spektaklu opowie tutaj mój elf. <laughs> Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Dostąpiłam tego zaszczytu w porozumieniu i z dobrego serca Galerii Jurajskiej. Mamy dzisiaj dla Państwa wyjątkowe upominki.
Cofnijmy się na moment do poprzedniego odcinka. Ty też możesz zostać superbohaterem. W jaki sposób?
Wystarczy zakupić cegiełkę bilet do Filharmonii piętnastego grudnia o godzinie osiemnastej w Filharmonii Częstochowskiej odbędzie się spektakl charytatywny Oskar i Pani Róża i cały dochód z tego przedstawienia zostanie przeznaczony na wsparcie hospicjum dziecięcego w Częstochowie.
Jak już wiecie, nie mogło nas tam zabraknąć. Ale jak do tego doszło? Zobaczcie sami.
Zdradzę tajemnicę. Na tej cegiełce jest moje zdjęcie, bo ja gram główną rolę, będę grała panią Różę. Przepyszne ciasto. Dziękujemy bardzo. Naprawdę przepyszne.
Po spotkaniu z seniorami przenosimy się do Filharmonii Częstochowskiej.
Filharmonii Częstochowskiej. Przed nami dzisiaj wyjątkowy wieczór i niezwykły spektakl o odwadze, nadziei i niegasnącej miłości.
Ale zanim usiądziemy na widowni, mamy jeszcze jedną dobrą rzecz do zrobienia.
Chodźcie z nami! A po spektaklu będzie na Was czekać jeszcze niespodzianka. A teraz
Jakie jest przesłanie całej tej sztuki, spektaklu?
To było ważne dla innych dzieci, dla dzieci, które są chore i nie mają takiego życia, jak my mamy, tylko no mają trudniejsze i też To dla nich było, tak?
Niezapomniana zostanie mi na pewno do końca scena ostatnia, ta, gdzie rozmawiamy jeszcze w kaplicy z Oskarem i oboje mamy świadomość, że rozmawiamy ostatni raz, bo za moment on wyjdzie i po prostu już e, się przewróci i tak się to skończy. I to bicie serca, która, które włączyła reżyserka, które tam nam dudniło w środku, to, to było po prostu, siedzieliśmy wszyscy na zapleczu, na, za, za kulisami i, i każdy z nas ryczał, nawet faceci.
Przede wszystkim chciałam bardzo podziękować Galerii Jurajskiej, bo e, przyszła do nas jako partner strategiczny, ale nie spodziewaliśmy się, że zostanie również sponsorem. Galeria Jurajska kupiła na spektakl dla seniorów pięćdziesiąt cegiełek, to jest pięć tysięcy złotych, plus kręciła filmiki, reklamowała nas wszędzie. Dzięki waszym zasięgom mogliśmy trafić naprawdę do większej ilości częstochowian. Także ogromne brawa dla was i bardzo, bardzo dziękuję.
Czy dobro wraca?
Oczywiście, dobro zawsze wraca i to w, podwó- w podwójnej sile.
Ależ oczywiście, że dobro wraca. Jak nie w tej postaci, to w tamtej, ale dobro na pewno wraca. Tylko najpierw trzeba je uczynić, żeby dobro miało gdzie wrócić.
Uważam, że tak. Uważam, że tak, dlatego też prowadzę fundację, też pomagam, jestem wolontariuszem. Dobro wróciło do mnie w postaci podziękowania i uważam, że tak, trzeba być dobrym i pomagać mimo wszystko. Mój przyjaciel kiedyś powiedział, dopóki to ty pomagasz, a nie pomagają tobie, to wszystko jest dobrze i uważam, że, że właśnie tak, dobro wraca.
No, tak wraca.
Na pewno, na pewno.
ja to doświadczyłam tego, że dobro wróciło.
tak, ja, ja też, Ja też.
Dobro wraca, oczywiście, że tak. Nie ma rzeczy, których zrobimy coś dobrego, że nie wróci. Ja jestem o tym święcie przekonana, zresztą zawsze do mnie wraca.
Wraca. Dobro wraca i to bardzo szybko.
Dobro wraca, tak, tak. Ja jestem stuprocentowo pewna, że zawsze dobro wraca.
Dobro wraca. Dobro wraca z każdym uśmiechem, dobro wraca z każdą taką e, akcją charytatywną, z każdą złotówką wrzuconą e, do puszki, z każdym otwartym sercem na potrzeby tych, którzy potrzebują. Czasami tak niewiele, czasami e, uśmiechu, czasami dobrego słowa, a czasami, żeby przysiąść na brzegu łóżka i pomilczeć.
Tak, dobro wraca w każdym momencie, ale to trzeba mieć w sercu.
Dobro zawsze wraca, jeżeli czynimy dla, na rzecz innych coś dobrego. Jestem dlatego tutaj.
A jak się podobał spektakl?
Super. Metro super, aktorzy ekstra, jest tak wzruszający był ten spektakl. Pora też ku temu jest bardzo, bardzo, bardzo fajna.
Tak. Jestem tak wzruszona, szczególnie postawą Oskarka.
Że opanował aż tyle tekstów.
Młody, tak. Młody, młody chłopak, prawda? A jednak no, tak.
Wspaniałe, wspaniałe.
Bardzo mi się podobał spektakl, naprawdę daje dużo do myślenia. Myślę, że na ten czas przed świętami warto było poświęcić czas i pieniądze na taką rzecz dla dzieci chorych.
No ja jestem zachwycona, kibicowałam stowarzyszeniu bardzo, przeżywałam razem z nimi ten spektakl. Było pięknie, naprawdę pięknie.
Piękna sztuka, bardzo uczuciowa, bardzo mądra.
Nie, po, nie powstydziłby się żaden teatr tego spektaklu. Uważam, że to nawet nie było grane, to było prosto z serca.
My jesteśmy razem z moją córką zauroczeni. Wspaniała gra aktorska, przede wszystkim Oskar, który nas zaczarował. Oczywiście wszyscy aktorzy byli wspaniali, ale tak, Oskar i Pani Róża, no to takie postacie do zapamiętania na długo.
Dla mnie jest, był on bardzo wzruszający, tym bardziej, że chodziło o dziecko, a ja jako dziecko pół roku spędziłam w szpitalu, więc dla mnie to wróciło. To jest coś pięknego i dziękuję Państwu za tak wspaniały wieczór, pełen wrażeń. To, to cudowne.
Jak chodzę na różne sztuki i różne rzeczy widziałam w życiu, to powiem, że dla mnie to jest wielkie, wielkie przeżycie. To, co dzisiaj zobaczyłam, wszystkim dzieciom życzę dużo zdrowia, żeby nigdy w życiu ich coś takiego nie spotkało.
Spektakl był mega wzruszający. Kilka razy uroniłem łzę.
To, że na koniec wstała publiczność, klaskała i widziałam, że w, u niektórych osób leciały łzy, jest dla nas najlepszym dowodem tego, jak spektakl się udał. Brawa trwały ponad pięć minut, więc proszę sobie wyobrazić, jakie to musiało być wydarzenie emocjonujące i wspierające.
To był wyjątkowy odcinek w T V Jurajska.
Pokazał nam, jak wielką moc mają drobne gesty i dobre uczynki.
Dziękujemy Wam za wspólny rok w T V Jurajska razem z naszą ekipą i Faridą.
I Kacprem oczywiście, i Wami. Dziękujemy Wam jeszcze raz za to, że oglądaliście nas przez cały rok. Niech te święta będą radosne, a nowy rok przyniesie same dobre chwile.
Pa, pa!
Pa, pa!
Zostańcie z nami jeszcze chwilę i zobaczcie, co działo się w T V Jurajska w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Miłego oglądania!